Jeszcze mam kropkę, co to jest? Hmm? Jakaś to jest kropka.
Gdzie? A coś mi błysnęło na mapie, gdzie? A ty ochroniarz.
Śpiącego tego. Nie, to otóż. No ej, no co ja... Mogę to zrobić czy nie?
A kto wie, czy możesz, czy nie możesz? No ty poczekaj, a zrobimy kurwa wyścig? Co będzie szybszy, czy twój, czy mój? Poczekaj, ja muszę zamówić swój. Zamówić. Czekaj. Klub, no nie, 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 warsztat. Gdzie on kurwa jest? Jest. Ach, ale przyjemna rzeźka gleba. A zobacz, jak on... Kurwa no! Co? Wypierdalaj z tego auta.
Teraz za co?
No kurwa.
Tak, do godzinki mi nie będzie. Muszę iść.
Teraz?
Tak.
No dobra, no to mi napiszesz najwyżej albo coś.
Dobrze.
To później.
Do później. Czekaj, ja sobie zapiszę klip.
A poczekaj,